Siemanko, witam wszystkim na kanale Romi TV. W dzisiejszym odcinku, po krótkiej przerwie, chciałem wam pokazać, jak można znaleźć mapę. Jest to wersja 0.28 alfa. Naszym punktem odniesienia właśnie będzie plaża, jak i ten jacht, który jest tam w tle. Za mną będziemy się kierowali naprzeciwko tej flagi, tej właśnie, której ma taki zmieniony kolor, taki troszeczkę czerwonawy, trudno mi powiedzieć, <laughs> jaka to jest barwa. Cały czas prosto właśnie od plaży będziemy się poruszać. Na pierwszym planie w punkcie odniesienia będziemy mieli właśnie taką polanę, na której się troszeczkę zatrzymię. Za mną, jak się odwrócę, to będzie właśnie plaża, jak i ten jacht, który tam, wiecie, jest rozbity. A dokładnie to jest pokazane na samym początku filmu. Tutaj właśnie kolejnym punktem odniesienia, bo cały czas idziemy w tym samym kierunku, nie zmieniamy żadnego kierunku. Będzie taki właśnie stary konar, którego można zobaczyć go po mojej lewej stronie, już się właśnie tutaj w lesie pojawił. No i właśnie tak proponuję dotrzeć do tej jaskini, bo to jest w wiosce kanibali jaskinia. Bardzo fajna jaskinia, gdyż tam można znaleźć dużo przydatnych rzeczy, takich jak choćby jak dynamit, czy różne elementy do tworzenia bomby, więc bardzo polecam się wybrać właśnie w te miejsca, w które ja się wybieram, bo nie tylko poszedłem po mapę, ale też po różne właśnie te dodatki do tworzenia bomb. To nam daje ta mapa. Mapa, wiadomo, jest taka, że jeżeli ją już mamy, poruszamy się po naszym świecie, The Forest, po naszej wyspie, to się na tą mapę nanoszą dodatkowe punkty, różne ciekawe miejsca, które już odwiedziliśmy. Możemy po prostu ją synchronizuje się, nasz spacer, podróż synchronizuje się z mapą i nie będziemy błądzili. Tam nawet jest przy tym właśnie, jak zejdziemy do jaskini, to alpinista, to został przygnieciony skałą, jego bardzo łatwo można znaleźć. To przy nim właśnie można znaleźć zarówno mapę, jak i kompas. No to jest wioska tenisistów. Jeżeli kierujemy się właśnie do jaskini, tutaj będzie troszeczkę mniej wszystko oświetlone, jednak na naszego nieszczęśnika pechowca będziemy mogli znaleźć, bo leży on na ziemi w tej jaskini, nie wisi, nie jest powieszony, jak tutaj inni pechowcy chyba jeszcze gorsi, tylko jest on po prostu, leży sobie spokojnie i się do niego właśnie zbliżamy. Jeżeli Ci się podobał mój poradnik, jak znaleźć mapę do The Forest, to postaw mi łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i zapraszam do oglądania reszty filmów. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.